No to do końca roku już na bank nie zobaczę niczego bardziej emocjonalnego od wątku Ekko z Arcane.
3 days later.
Frieren, dlaczego mi to robisz? Hej, ja nazywam się Jakub Lipowski i zapraszam na ciut nietypowy odcinek na temat Frieren, U kresu drogi. Ten serial gościł już w dwóch materiałach na moim kanale, ale dopiero ostatnio obejrzałem zaległą większość odcinków. Na ten moment wyszedł tylko jeden sezon, ale i tak polecam go z całego serca. Z tego względu będę unikał spoilerów w tym materiale. Z ankiety wiem, że około 60% z Was tworzy historie fabularne. Jeżeli należycie do tego grona i zajmujecie się fantasy, to musicie obejrzeć Frieren. Natomiast jeśli zaliczacie się do reszty osób, to naprawdę powinniście dać jej szansę. Od razu zaznaczę, że staram się oduczyć maniery wciskania dzieł na zasadzie każdy człowiek powinien to znać. W ten sposób łatwo zniechęcić ludzi, ale do tej kategorii tak zaliczyłbym chociażby 1984 Orwella, czy też Cień wiatru Zafona. Z Frieren mam podobnie. Opowiada o tytułowej elfiej czarodziejce, która z racji na swoją długowieczność zmaga się z przemijaniem swoich dawnych towarzyszy. Po zakończeniu wielkiej przygody z grupą bohaterów wyrusza w podróż, by zbierać zaklęcia oraz zrozumieć wartość ludzkich relacji i emocji. Całość dzieje się w raczej sztampowym świecie fantasy z elfami, krasnoludami i demonami. Natomiast historie przepełniają emocje. W angielskiej części internetu widziałem, że jest to serial niesamowicie smutny i przygnębiający. To absolutnie nieprawda. Prędzej pasowałoby określenie słodko-gorzki. W Frieren na pewno znajdziemy sporo nostalgii, melancholii czy tęsknoty, ale poczujemy też dużo ciepła, wzruszeń, poczujemy nadzieję i zachwycimy się tym, czego doświadczamy. Często będziemy odczuwać przeciwstawne emocje jednocześnie. Rewelacyjnie oddaje to scena, która natchnęła mnie do nagrania intra. Jeżeli w przeciwieństwie do mnie nie macie serca skrytego pod warstwą kamienia, to z całą pewnością uronicie łzy. Ja przy Frieren nie płakałem, choć momentami było blisko. Na pewno twórcy zdołali przebić się przez warstwę kamienia i odsłonić moje serduszko. Mało które dzieło potrafi to zrobić. Pomijam krapy, które wzbudzają we mnie agresję i nienawiść. Wielkim atutem tego serialu są jego bohaterowie. Przede wszystkim na uwagę zasługuje Frieren, bo jest to jedna z najciekawszych postaci w historii fantasy. Żyje ponad 1000 lat, jest doświadczonym magiem, ale jednocześnie posiada sporo wad. Niektóre są zabawne lub mogą być upierdliwe dla jej kompanów. Najważniejsze jest jednak jej słabe zrozumienie relacji międzyludzkich, a raczej inne spojrzenie na nie związane z byciem długowieczną. Zastanówcie się, czy 10 lat to dla was dużo czasu. Pewnie tak, bo dla części z was może być to około 1/3 lub nawet połowa dotychczasowego życia. Teraz zastanówcie się, czy 3 miesiące to dla was dużo czasu. Niby tak, bo to połowa semestru na uczelni, kwartał w korpo bądź jedna pora roku. Niby sporo, ale raczej nie dacie rady przywołać, co robiliście przez każde 3 miesiące swojego życia. Po co to porównanie? Żeby pokazać, jak na czas patrzy Frieren.
Dla niej 10 lat to jak dla nas 3 miesiące. Mimo czterocyfrowego wieku na karku Frieren wciąż się uczy i rozwija, co jest bardzo istotne dla każdej postaci. Tą naukę wzmaga fakt, że pojawia się w miejscach, które odwiedziła wcześniej ze swoją drużyną. Tym samym reflektuje się nad czasem spędzonym ze swoimi przyjaciółmi. I jednocześnie w bardzo ciekawy sposób wpływa na innych, szczególnie kolejne pokolenia ludzi. Zryzykuję nawet stwierdzenie, że Frieren jako postać może być najlepszym magiem w historii fantasy. Szykując się do materiału, przejrzałem topki w internecie i najczęściej wymieniane postacie w tej kategorii pochodzą ze znanych uniwersów pokroju Śródziemia, Wiedźmina czy Harry'ego Pottera. Ci wszyscy magowie nie mają podjazdu do Frieren. Jedyne postacie, które na upartego mogłyby się z nią równać przy nagięciu tej kategorii, to byliby niektórzy alchemicy z Full Metal Alchemist Brotherhooda. Co dość znamienne, na stronie MyAnimeList Frieren zajmuje pierwsze miejsce topki, a Full Metal drugie. Uwierzcie mi, to nie jest przypadek. Full Metala też obejrzyjcie, tylko koniecznie w wersji Brotherhood, czyli Misja Braci. Jest nawet lepszy od Frieren. Podziękujecie mi później. Na tym etapie ktoś może zacząć się zastanawiać, po co fantaści mają zapoznać się z tą Frieren. Chińska bajka ma świetną protagonistkę, wybitnie realizuje rozwój postaci i wzbudza emocje. Czym takim się wyróżnia? Już tłumaczę. Na pierwszy ogień musimy wziąć system magiczny, a raczej jak ten serial operuje magią. W materiale o rasie i wyglądzie podawałem już przykład związany z jej ewolucją. Później te wątki są jeszcze bardziej rozwijane w bardzo interesujący sposób, szczególnie kiedy na ekranie widzimy demony oraz innych magów. Cały serial przepełniają też niuanse. One pojawiają się w scenach z chociażby magią, ale również w sposobie, w jakim postacie potrafią się do siebie odnosić. Wiele osób podziwia chociażby Attack on Titan za przywiązanie do szczegółów, ale Frieren też zasługuje na uznanie w tej kategorii. Robi to nawet w warstwie audio, która zwala z nóg. Mało który serial tak dobrze operuje muzyką i dźwiękami. Jednocześnie Frieren używa tony dobrych praktyk, o których opowiadam na tym kanale. Bardzo skutecznie stosuje narzędzia fabularne. W kluczowych momentach potrafi ustawić kilka strzelb Czechowa i wykorzystać je za jednym zamachem. Naprawdę chylę czoła przed twórcami. Na wszelki wypadek wyprzedzę uwagi, że ja tutaj podałem mnóstwo ogólników i w sumie mało co powiedziałem. Przecież mogłem wyjaśnić swoje zachwyty ze szczegółami. Owszem, mogłem, ale celowo tego nie zrobiłem. Jeżeli tworzycie fantastykę, to potraktujcie seans Frieren jako lekcję lub ćwiczenie. Spróbujcie wyłapać jak najwięcej niuansów na własną rękę. Później odszukajcie najlepsze sceny na YouTubie i poczytajcie komentarze internautów, bo na pewno coś przeoczycie. Do tematu Frieren powrócę jeszcze przy temacie jednego odcinka. Nie powstanie on zbyt szybko, ale będę w nim używał kilku wybitnych scen z tego serialu w formie przykładów. Jeśli nie chcecie ich sobie zaspoilerować, a naprawdę nie chcecie, to do tego czasu obejrzyjcie Frieren. Na dzisiaj to by było na tyle w temacie tego cudownego serialu. Gdyby ktoś chciał wesprzeć kanał, to klasycznie zachęcam do wpłat przez Suppi, link jest w opisie. Przypominam też o istnieniu Instagrama i drugiego kanału. Dziękuję za uwagę, ja nazywam się Jakub Lipowski i życzę udanego dnia.